Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i witam was w kolejnym odcinku z gry Little Nightmares dwa. No my ostatnio tutaj zostaliśmy rozdzieleni z Six, bo Six została no albo zabita, albo jakoś porwana przez kolesia z telewizora. No ja obstawiam, że raczej żyje, e, ale no musimy ją odnaleźć jakoś. E, najpierw spróbuję to przesunąć na lewo, bo czuję, że coś tu będzie w tej, tej, tej takiej klapie na listy. Ej, no. Czy ja to muszę tak zrobić teraz, czy... Hmm. Bliżej się nie da. Dobra, no to chyba... Chyba jednak na razie nie. Na pewno możemy e, się podsadzić do wajchy i otworzyć drzwi windy. No ogólnie na górze aktywowaliśmy telewizor. E, no więc to raczej będzie jakoś potrzebne, żebyśmy się mogli tepać. To, że równie dobrze raczej też możemy użyć windy. Ale dobrze. No, aha, bo ja to muszę trzymać do końca. Bo myślałem, że już to się otworzy. A nie, po prostu to się zacięło. E, to teraz pytanie, czy ta winda w ogóle działa? Działa. To okej. Tylko w sumie wtedy po co nam telewizor, skoro można windą się przemieszczać, ale... Eee, Okej. Nie, ta, tu jest ten telewizor, tak. Mm. Aha, dobra. Ten telewizor nam jest po to, e, bo no ta winda się nie otworzy. Ale to w sumie... Nie, to winda raczej nam się przyda na dole. To mogę ją na dół? Nie mogę. A mogę, dobra. To dobrze. Mm, tylko mam wrażenie, że teraz to trochę zrąbałem. Bo teraz mi się te drzwi windy nie otworzą. O nie, otwierają się, dobra. E, dobrze, to czyli mamy teleport. Mm, nie no, to jest, tu musi coś być na rzeczy z tymi drzwiami.
E, tylko co? Okej, czyli winda w miarę, no, działa wystarczająco. No my tutaj spadliśmy ostatnio. Mm. No i raczej tutaj nic nie zrobię. Chyba że ta walizka po prawej, bo ona się wydaje taka podejrzana. O! Jest coś. Okej, to możemy do rąk wziąć. Ej, to jest jakaś taka paczka, to może to mamy tam do tych drzwi włożyć. No bo to jest ta taka... Nie wiem, ta dziura na listy, nie wiem jak to się nazywa. <laughs> No to dorzucamy tam. Masz. No koleś, nie chcesz? O! Jezu, creepy ręce. Ale on czekał tam. Post-industrial achievementa dostałem, ale to coś mi to dało. Mogę teraz tam wejść? Nie. Czy to był jakiś bonus dla achievementa? Nie wiem, ale przejdźmy przez telewizor. Eee, e, dobra, ja mam wrażenie, że ja chyba wiem, co mam zrobić, bo zauważcie, że ta winda jechała mm, przez jakieś piętro jeszcze pomiędzy. To ja czuję, że mamy ją, musimy na nią wejść, tak jak w poprzednim odcinku. To teraz mamy podobnie, tylko że że chyba nie tak, w sensie no, bo jak tak spadnę, to umrę. To ja nie, to ja tam muszę wejść. E, I teraz jak machniemy wajchę, e, to muszę przejść przez telewizor. No szybciej, szybciej. I w dół. Dobrze. I tutaj już schodzimy. Jest. A mogliśmy też tutaj, ale dobra. E, trafiliśmy na inne piętro. Jest dobrze. Ale to okej, to czyli w ogóle jakiś bonus zaliczyłem też zdaniem tej paczki temu jakiemuś typowi, jakiejś rączce. Że ten bonus mi za bardzo nic nie dał, bo ani nie dał mi mm, czapki, ani nic, ale, ale dał achievement, okej. Widzę, że trafiliśmy do łazienki, w której jest niebezpiecznie. Dobrze, chyba muszę do wanny od razu. <laughs> Okej, no to wskakujemy do wanny. Nie, nie doskoczę do wanny. Hmm.
Okej, to nie będzie takie proste. No ogólnie wtyczka... Hmm. Jest napra... No nie skoczyła mi postać. <laughs> Wtyczka jest na prawo i tej wtyczki raczej nie wyjmiemy. <laughs> Coś czuję, że nie ma szans na to w ogóle. No, nie no, tu się nie da chwycić. Co ja, jak ja mam tam wskoczyć? To jest niemożliwe, no. Jezus. No, do wanny się wydaje najbardziej logicznie, tylko ta postać ma downa ze skakaniem. O, mydło przesunąłem, <laughs> ale wróciło. Albo wiem, chyba po prostu jest szansa, że na prawo. Nie, nie, nie tu. Na prawo po prostu. Dobra. <laughs> Czyli niepotrzebnie kombinowałem. Okej, mamy kolejną jakąś staruszkę wpatrzoną w telewizor. Mm. A tam był jakiś telewizor na lewo? No chyba nie. A... Tylko radio jest na lewo, nie? Mm. Co ja mam zrobić? Się wrócić już do łazienki nie mogę, bo raczej na toaletę nie wskoczę. Chyba że jej wyłączę telewizor. Będę zły. Ale ona wie. Dobra, uciekamy. Weź umrzyj. Mm, na pewno ją musimy jakoś tutaj zwabić. Mm. Dobrze, no to muszę poćwiczyć. Czy ja mogę na toaletę wskoczyć, będąc na dole? O Boże, to będzie trudne. Nie do końca wiem, co mam dokładnie zrobić. Ale nie no, w życiu nie wskoczę na toaletę. Do zlewu też nie. O, wskoczę do, na toaletę, dobra. No to... Oj. Wyczuwam dużo prób, bo wątpię, że mi się to uda za pierwszym razem. Za pierwszym no już... Już za pierwszym się nie udało, <laughs> nawet bym powiedział. No siema. Umierasz. Dobrze. I na szczęście wywaliło korki. Przez to, że zjarało ją. Dobra, no to teraz możemy... Eee, no to będziemy mogli się podsadzić raczej do drzwi po prostu. Na tym krzesełku. No ale widzę, że robimy tutaj, no nasza ilość już morderstw jest dość spora. <laughs> A licznik cały czas rośnie najwyraźniej. O Jezu, ile ludzi tam jest. Na dół. Dobrze. Śmieci zamortyzowały upadek. Ok, czyli to mamy jakieś zgrupowanko przy telewizorze, w deszczu, na dworze. <laughs> No, interesting. Nie powiem. Okej. Gdzie trafiliśmy? Hmm. Chyba do sklepu, bo mamy tutaj wózek sklepowy. Ale chyba mogę go pchać? Nie, nie mogę go pchać. Mm. A wejść na niego? Na niego już wejść mogę. I tu mogę wejść, ale tak trochę bez sensu, bo dosłownie wejść nie mogę, dobra. No to na dół. Hmm. Okej, czyli znowu mamy problem z prądem. Hmm. Okej, tylko że tutaj będzie trudno. Mały zasięg ma ten pilot. Ale no w życiu nie, nie wskoczę na lewo. A tu muszę dojść raczej, żeby wyłączyć wszystko. No, obstawiam, że ten wózek po coś jest. A mogę go jednak, dobra, tylko musiałem go złapać, jakby po prostu samym pchaniem nie dało się, ale jak złapałem, to jest dobrze. Okej, tylko pytanie teraz, czy mam to zrzucić na dół, czy mam wejść tutaj jakoś na lewo? No, ja bym chyba spróbował tutaj. Wydaje się być to bezpieczniejsze, ale no nie wiem. No, udało się. No to wyłączamy. I już się nie iskrzy. Tak? Chyba, ale na lewo jeszcze mogę pójść. Co tu jest? Mm. Jest piłeczka. E, nie przejdę tu. A mogę te zabawki, te pudełko z zabawkami przesunąć? Nie. A bez piłki mogę przejść? Mogę. Ok, czyli po prostu tutaj trafiliśmy. Mm, za ladę sklepową. No i co? Mogę zadzwonić? Tym dzwonkiem? Nie. A tu już prądu nie ma. Dobrze. E, tylko właśnie... Co mi dało wyłączenie tego prądu? Bo tak jakby... E, nie za dużo chyba. Ale dobra, ja wiem. My ten prąd będziemy musieli włączyć.
Yy, I ja wyczuwam, że tu muszę po prostu ten wózek na dół wziąć. Zjedziesz? Zjedziesz. Yy, w ten sposób, żeby utworzyć sobie drogę do telewizora i potem włączymy ten prąd i przejdziemy przez telewizor. Ej, ja w ogóle... Ratunku. Zbugowałem się. Nie. Help. Żartujecie sobie ze mnie. Zbagowałem się w tym. Zaraz, powtórz od punktu kontrolnego. Dlaczego? Dlaczego ja muszę zbagować zawsze jakąś grę? Po prostu każdą. O, ale tu był zapis na szczęście. Bo już myślałem, że muszę prąd wyłączać. Mm, od nowa. Jezu. Ale masakra. Dobra, to czyli teraz widzę, że wózek jest niebezpieczny. <laughs> Teraz pytanie, jak to ładnie zrobić, żeby się znowu nie zbagować. Zjedź. Po prostu zjedź, a ja... Dobrze, popchniemy jeszcze. Mm. Zjedź. Mnie nie dotykaj. <laughs> Ej, zostaw. Dobra. <laughs> I teraz na spokojnie przesuniemy. Mm. Tylko pytanie, jak to zrobić, żebym, żeby mi się udało przejść. Dobrze, muszę zrobić próbę. Jesteśmy tutaj. Skaczemy tutaj. I do telewizora. Mamy to, dobrze. Przetestowane, więc możemy włączać prąd. Tak, teraz przejdziemy sobie naszą nowo poznaną drogą e, do góry. E, teraz tutaj na półeczkę. E, no, nie złapałem się półeczki. Mogę od razu na biurko? Mogę. E, proszę mi się tu złapać. Dobrze. No to włączamy. Dobrze, no to znowu jest niebezpiecznie. Ale teraz mamy misję przeskoczenia. <laughs> Jezu. Dobra, to teraz najpierw tutaj. Okej. Jezu, już myślałem, że mi się nie uda. Dobrze, mamy to.
Okej. No to obstawiam, że przeskoczyliśmy znowu do jakiegoś innego mieszkania. Mm. Tylko dokąd teraz? Ciemno tu. Na prawo? Tak, na prawo, dobrze. Jezu, ile ludzi. Ale tam w ogóle w, koje- w kolejce za tym, za płotem i nie mogą dojść do telewizora. Tutaj dwie typiareczki, tam typiarz, typiarka sobie chillują przy telewizorze. Ej, tu mogę włączyć telewizor, ale się trochę cykam. A mogę te drzwi otworzyć? Nie. Ej, no tu jest szkło. Tylko teraz pytanie, gdzie ja się schowam, jak ja ten telewizor odpalę? Bo to, no oni pójdą sobie tutaj do mnie wtedy. I dzięki temu będę miał dostęp do ich telewizora, ale e, gdzie jest... E, gdzie jest moja kryjówka? W ogóle, czy, czy to na tej półce tutaj, czy tam szafie, e, to jest czapka do zebrania? Czy to jest tylko jakieś, jakieś coś dziwnego? Ale no nie wiem, gdzie będę się miał schować. Dobra, jolo. A nie mogę tego... O, mogę włączyć? O... Dobra, cykam się, ale... Nie ma mnie tu. Dobrze. <laughs> Chyba się, mi się wydaje, że oni są na tyle zaślepieni, że jeżeli im nie staniemy bezpośrednio na drodze, to sobie, sobie po prostu nas nie zauważą. No chyba, że na przykład włączymy im jedyny telewizor. Ojojoj, ci wychodzą. Chwila, ale jeżeli włączymy jedyny telewizor, jak tamtej typiarce na przykład co zabiliśmy, no to wtedy idzie na nas, bo się wkurza na nas, co nie? Ale dobra, bo tutaj widzę, że gruba akcja, bo aktywowaliśmy tamten telewizor, a ten się zepsuł. Gdzie ja jestem? Tutaj. Nie. Zablokowałem się tam po drodze. Nie, z, z, zlamione, bo nie miałem już szans, bo się zablokowałem, ale to było głupie. Się, to miejsce teraz jest głupie, bo ja tutaj nie widzę siebie na ekranie przez ten pewien czas. O, ale teraz wyszło, dobra. To ja nie wiem, jak ja się zaklinowałem tam. Spadaj. Z, z... No, jak ja mam to zdążyć? Przecież teraz od razu biegłem. Jak najszybciej mogłem. I się o nic nie zablokowałem. Szybko. Dobrze. Ale to nie koniec. Ale macie telewizory? Tak. Chyba mnie... Nie, nie zapomnieli o mnie. Ale macie telewizory. Gnoje.
Ale ja też mam telewizor. Dobra. O, i ten też im zniszczyłem, a przynajmniej w sensie, nie wiem, ten zniszczyłem. Nie wiem, czy tam ten drugi też się niszczy, jak niszczę ten. Ale dobra, ale już myślałem, że, jak, że to będzie działać tak, że jak oni zobaczą telewizor od razu kolejny, czy tam, tam, tam było ich kilka nawet, to zapomną już o mnie, bo myślałem, że są aż tak zaślepieni, ale jednak nie. W sensie, jak widzą dziecko, to chcą je zabić. Więc coś tu jest na rzeczy z zabijaniem dzieci dalej. Okej, to, to jest... O, Six tam jest! Six jest w telewizorze. Wyciągamy. Dajesz, dajesz. O nie! Wciąga im znowu. O, i on teraz nas chce wciągnąć. Ratunku. O nie. O, siekiera! Zabijemy. A nie, nie zabijemy, tylko drzwi spróbujemy otworzyć. No, weź. Mono. Ale te drzwi... Nie, nie zdążę już, bo nie zatrybiłem. Dobra, uciekamy. Je- jednak zdążę. O Jezu, ten gość jest creepy. To nie koniec. Albo? To koniec, dobra. Ale Jezu, bo to... Czyli ten gościu... Dobra, czyli Six żyje, czyli jest tak jak myślałem. Ale to czyli jak ktoś jest wciągnięty przez tego gościa, jakieś dziecko, to po prostu żyje w telewizorze teraz. Kojarzy mi się z tym takim horrorem, co była taka typiarka, co w-, wychodziła z telewizora i wciągała ludzi. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale, ale był taki horror, więc jakby wyczuwam tutaj inspirację. Ale dobrze, czyli Six żyje, ale tylko w telewizorze, ale po wciągnięciu jej zostawiła ze sobą jakiś cień. Nie wiem do końca, o co chodzi z tymi cieniami, oraz, które zostawiają wciągnięte dzieci. Ale okej, wiemy, że Six żyje, ale w telewizorze jest przetrzymywana. Czyli pewnie w jakimś takim innym wymiarze. Ciekawe, no. Oj. Nie ma mnie tu. A! Ja muszę przesunąć i wejść do okna. O Boże. Coś czuję, że za późno zatrybiłem to. No, już nie ma szans. Zabija nas. <laughs> Się wciąga. Okej, okej. Dobra. Oto przesuwamy od razu już teraz.
O, ale w ogóle mam wrażenie, że jak jestem za krzesłem i on mnie nie widzi, to sobie normalnie powoli przechodzi, a jak byłem odsłonięty, to mi się wydaje, że on szybciej do mnie podchodził. Albo nie, po, po prostu... Po prostu przyspieszał, bo teraz też szybciej przyszedł, nawet jak mnie nie widział. Więc po prostu on szedł sobie powoli, a potem przyspieszał. Okej. No to po prostu nie ogarnąłem, że mam tam to krzesło przesunąć. O, tu w ogóle jakiś autobus jest, albo tramwaj. No chyba bardziej jakiś tramwaj albo pociąg po prostu, bo to są takie no... Okej. O nie, no spadaj typie. Co się teraz tak wziąłeś? Wcześniej zabrałeś tylko Six i e, oplułeś mnie, a teraz tunelujesz normalnie. Ja nie wiem, co to za koleś. <laughs> Ale właśnie ciekawe, dlaczego on te dzieci porywa. Może to jest jakiś jego cel, właśnie tak jak ta gejsza chciała odzyskiwać młodość, to może on też potrzebuje wciągać dzieci, żeby przeżyć. Nie wiem. A nie. Chciałem się rozbujać, bo myślałem, że mam przez tę szybę wejść, a to się po prostu drzwi otworzyły. Nie, umrę. Zlamiłem. Zlamioned. Ale dobra, no to próba druga. Tak, teraz od razu biegniemy dalej. I wślizg. I teraz wajcha. Odczepiamy wagon. Tak. I teraz nas nie dopadniesz, gnoju. Chyba że się tepnie jakoś magicznie. <laughs> Okej, no obstawiam, że mu uciekliśmy, przynajmniej na razie. Bo tak na dłuższą metę to wątpię, żeby on nam miał dać spokój. Raczej dopóki nas nie wciągnie, no to nie będzie zadowolony. W prawo mam pod pociągiem, czy... Czy mam coś tu robić? Mm. No, gra mi pozwala, ale nie no, kamera tak jakby średnio pozwala. Już tam chyba już zaczęło blokować mnie. Mm. To dobra, no to... Ale oberwaliśmy. Monoś tak trzyma, że obolały jest. O, cień Six.
Okej. Rozumiem, że Six nam coś próbuje pokazać. Że... Jak to działa? Czy ona jakby jest zamknięta w tym świecie? Czy, czy tamten świat w telewizorze jakby odzwierciedla nasz świat i w miejscach, gdzie ona jest w tamtym alternatywnym świecie, to tutaj się znajduje jako cień. I tak samo wszystkie inne dzieci. To by miało jakiś sens, myślę. Czyli jakby może on tylko jej, czy część tego dziecka porywa do tego świata, a druga część taka, ta cienista zostaje w naszym świecie? Kurde, nie wiem. Ale dobrze, damy radę wejść po drabinie, pomimo tego, że obolali jesteśmy. Dobrze, to teraz dokąd nas Six prowadzi i... No i co nam próbuje pokazać, no. No pewnie raczej jakiś sposób na to, żebyśmy my ją uratowali, ale no... No ta wieża w tle. No musimy do tej wieży pójść na pewno. No do przodu, Mono. A nie mogę nic się poruszać. Eee? O nie, ten facet. Ej, te bloki się, odsu- się ruszają, tak jakby takie były trochę... Takie giętkie bardziej. Okej, chyba już nie mamy szans. <laughs> No to czyli on nas dopadnie, tak? O nie, mamy moce. My go niszczymy. Okej. Czyli chyba to, że my się tepiemy tymi telewizorami, to nie jest coś normalnego. My mamy jakieś moce i dlatego się możemy tepać przez telewizory. Okej, i ja tutaj robię teraz dosłownie to, co miałem robić, gdy, gdy nastrajałem ten telewizor. Dosłownie jakby łapiemy sygnał i niszczymy tego kolesia. Dobrze, czyli tak jak Six w jedynce miała jakieś te moce wysysania, no to my jako Mono też mamy jakieś moce. W którą stronę? O, w tę, dobra. On nam chyba pokazuje, w którą stronę. Tak, w którą stronę on jest skierowany, to w tę stronę mam gałką. W dół? W górę. Ale to my go zniszczymy już teraz?
Bo on się trochę takim finałowym bossem wydawał, ale... Czy to będzie już koniec gry w sumie? Bo w sumie nie wiem, ile ta gra miała trwać, nie? No już teraz nic nie mogę robić. Zniszczyliśmy go. My kontrolujemy te lampy. Czy, czy Mono stał się taką wieżą nadawczą? Tylko taką bardziej jakby... Czy Mono wysysa sygnał? Energię jakoś? O Jezu. My prostujemy te bloki. No, czyli, czyli dobrze myślałem, że te bloki kierują się sobą do wieży radiowej. A my jako Mono niszczymy te, te połączenie z tą wieżą. Jednocześnie tepnęliśmy się do tej wieży. A to czy my, czy my już zabiliśmy wielkiego, złego gościa? Ale ta scena bardzo była podobna do sceny e, z jedynki, gdy Six e, po tym jak wyssała moc e, gejszy, e, to e, e, to wyssała ludzi i tak szła też, tak, tak, takie było też ujęcie, że szła obok tych gości i, i z nich wyssała moc. To tutaj było podobnie, się podobnie mi tak wyglądało sceną, nie? Jakby nie, nie to, co robił Mono, bo Mono jakby wyssał moc z lamp teraz chyba. Ale, ale no, scena była podobna. Ale dobrze, trafiliśmy do tego wymiaru alternatywnego najprawdopodobniej. Jesteśmy w wieży radiowej. E, czuję, że jednak to chyba nie będzie koniec, ale czuję, że jesteśmy bardzo blisko tego końca. Więc na tym sobie już skończymy, ale potężnie pokonaliśmy gościa złego, najprawdopodobniej. Więc dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.